Hej, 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 siemanko wszystkim!
Cześć! Witajcie w nowym odcinku na naszym kanale.
Słuchajcie, dzisiaj wracamy sobie do świata Super Things, a to za sprawą, zobaczcie, puzli 3D. Mamy tutaj cztery zestawiki, z czego trzy takie mniejsze dotyczące, zobaczcie, trzech różnych postaci. Mamy tutaj oczywiście Mr. Kinga z Ron Ronem,
Profesora K.
Profesora K ze swoimi okularkami, a także Enigmę, zobaczcie, tutaj z różdżką i z taką fajną pelerynką z tyłu. Już z Adamem nie mogliśmy się doczekać i te mniejsze sobie zbudowaliśmy. Tutaj możecie zobaczyć mniej więcej, jak one wyglądają właśnie dookoła. Bardzo fajna sprawa. Oprócz tego tutaj też w każdym z tych zestawów dostajemy taki mazak, dzięki czemu możemy tutaj właśnie podpisać przykładowo tak, albo co mówią, albo jakiś tam, nie wiem, my tu wpiszemy na pewno Adam TV albo coś.
Opcję dialogową.
Oczywiście to też można podczepiać bardzo łatwo i te figurki poustawiać sobie gdzieś na widoku, bardzo fajnie to wygląda. Natomiast słuchajcie, dzisiaj główną atrakcją dla nas są te puzzle 3D przedstawiające Kaboom City. Słuchajcie, wielki zestaw, zobaczcie. Ciekaw jestem, ile będziemy go tutaj z Adamem składać. Zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze...
Chwilę
Czekajcie, tutaj może poprzestawiamy. I zobaczmy, a tu jeszcze Ron Ron, przepraszam. Pyk. I tak, czy tutaj jeszcze coś z tyłu, z przodu? Jak to, Adaś, wygląda? Co my tutaj mamy?
praktycznie
Składaj z rodziną i przyjaciółmi, puzzle 3D Kaboom City. Okej, nie wygląda to na zbyt skomplikowane. Każdą z tych figurek składaliśmy w okolicach 10 minut, może 15, bo składaliśmy to pierwszy raz. Jak gdyby pierwsza była Enigma, to tam chwilę walczyliśmy, ale już później wszystko bardzo, bardzo łatwe. No dobra, Adam, chyba nie ma co. A, jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, tutaj ponoć część elementów będzie nam się świecić po zgaszeniu światła, także to na pewno przetestujemy, pokażemy wam, jak to działa.
to musimy przetestować.
I co? Tutaj gdzieś się pewnie otwiera hyc. Ok, tutaj już nas wita, widzę, instrukcja. Troszeczkę większa jak w przypadku tych mniejszych zestawów. Ok, jest cały rozkład. Spoko. I tu jeszcze z tyłu pewnie dalsze elementy. Ok. Każdy z tych elementów składa się dosłownie z dwóch, trzech takich, zobaczcie, części, także bardzo szybko to zbudujemy. I co? Zobaczymy, jak to wygląda. Ok, zobaczcie, tutaj nawet podstawa ma masę takich malusieńkich dziurek, które musimy opróżnić, zanim będziemy mogli przejść dalej.
Dziurek.
Ok. Adam tutaj już obcykał strategię z cyrklem.
Jest.
I okej, słuchajcie, jak widzicie, razem z Adamem udało nam się już zbudować całe Kaboom City. Oprócz tego dołączyliśmy tutaj część naszej kolekcji Super Thingsów z tej strony i tutaj. I teraz tak, pokażemy wam, co znajdziemy w tym mieście i gdzie. Więc tak, zaczynając może gdzieś tu od lewej strony, zobaczcie, mamy chyba najwyższy budynek w całym mieście. Zobaczcie, z takim tutaj logo na górze. Olbrzymi wieżowiec. Tutaj na szczycie jest na tyle miejsca, że można wsadzić kilka figurek. Zobaczmy. Chociaż tu jakiś może złoczyńca. Masz tam jakiegoś złoczyńcę?
Tu.
Czy to jest złoczyńca? Nie wiadomo, mówiąc szczerze. Ale jak weźmiemy jakiegoś... O, ten ma żółte oczy.
Sprawdzony.
Tak, tam się gdzieś może skryć. Elegancko. Tutaj możecie zobaczyć ten budynek jeszcze z innej strony. Generalnie wygląda wszędzie bardzo podobnie. Obok, zobaczcie, mamy tutaj taką górkę z napisem, co tam jest. Adaś, z twojej strony?
Secret Cave, czyli sekretna jaskinia.
Coś takiego, sekretna jaskinia, sekretna jakaś taka kryjówka tam pod spodem.
Możemy kogoś tam włożyć.
Da radę?
O! O!
A, zobaczymy tam pod spód?
Jest!
Okej, schował się. Jeszcze dalej, tutaj mamy taki specjalny łącznik, który jak gdyby przytrzymuje tą planszę, żeby ona tutaj była wypoziomowana.
Nie ruszała się.
Tak, tak, tak. Wielki taki znak Welcome to Kaboom City.
I ten znaczek.
Znaczek z Kaboom City właśnie. Tutaj jeszcze dalej mamy jakieś boisko, ale to wszystko jest tutaj nadrukowane. Tam jakieś malutkie jeziorko, tak? Stawik, coś takiego.
Tak.
I tutaj Fire Department, czyli zobaczcie, straż pożarna.
Straż pożarna.
I tutaj jest ciekawe, bo to jest jedyny budynek, do którego można się dostać do środka.
Nie, bo jeszcze tutaj jest jeden.
Tutaj też? A, widzisz, ty to składałeś faktycznie, zaraz... Okej, w tym miejscu tutaj w dokach też. Dobra, przepraszam, czyli mamy jak gdyby dwa budynki, do których można się dostać.
Przejdziemy.
Tak, tak, tak. W ogóle można tam któregoś wsadzić, czekaj.
Albo może pomidorek wskoczyć?
Pomidorka.
Akurat czerwony. Ciach.
I się schował.
Tak jest. Oprócz tego oczywiście tu możemy okulusa na górę. Mamy sporo miejsc, gdzie możemy poustawiać naszych ludków. I tak, jak tutaj patrzę, mamy drogę, chodniki, tutaj kolejny łącznik taki i jeden z pierwszych budyneczków, zobaczcie, tak wygląda, czteropiętrowy. Coś takiego, z tej strony oszklony. Spoko, boisko i tak naprawdę w tej części to by było na tyle.
To wszystko.
Tutaj tak jeszcze patrzę, że tu jest miejsce, o którym nie powiedzieliśmy, to jest jakiś crush. Jakby dwa super fingi mogły walczyć ze sobą, czy coś?
Jakaś arena.
Coś takiego, aha. Żeby przetestowały swoje umiejętności albo coś. No dobra, na środku tutaj mamy logo, zobaczcie. Jeszcze takie coś. I tym sposobem możemy przejść w tą stronę, czyli tak, jak tutaj spojrzymy, to zobaczcie, mamy doki, mamy dwie, tutaj właściwie jakaś taka chyba motorówka będzie, a tutaj taki mniejszy statek.
Damy kogoś na...
Da radę?
<laughs>
No mniej więcej, no jest, a tutaj już będzie ciężej, chyba że znajdziemy jakiegoś... Ktoś, kto jest jakiś cieniutki, może kaczka? W ogóle kaczka to mogłaby tutaj pływać. Aha. Dobra, tak jak Adam wspomniał tutaj wcześniej w tych dokach, zobaczcie, tutaj jest miejsce, żeby kogoś tam wsadzić, ale nie odgina się to na tyle, żeby... A, chociaż nie, czekaj, ale to jakiegoś małego?
Masz jak?
Jeszcze kogoś mniejszego tutaj mam. Zobaczmy tego. Wejdzie?
O!
Jest! I się zamknęło, okej. Tutaj zobaczcie, mamy zaraz, co to jest? Co to jest? Tutaj jest jakimś takim... Na górze, czy to jest pizzeria, czy... Nie, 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 nie bardzo.
Nie, satelita.
Satelita, ale jakaś taka złowroga, zobaczcie. Ja myślę, że to jest pizza pokrojona, ale nie, to jakieś gluty. Tam zostają wylewane ścieki. Tak jakby oczyszczania ścieków, ale no nie wiem, nie wiem. To coś chyba bardziej zatruwa niż oczyszcza. Ale w porządku. Dalej jak przelecimy, tutaj słuchajcie, tak, to są takie...
Jakieś beczki. Właśnie z tym zielonym czymś.
Lepszym słowem będzie jakiś taki silos, coś takiego, tak, tam widać jakieś gluty są. I tak, tutaj mamy z kolei mostek, na którym jak damy tutaj nasze superfingi, zobaczcie, czy one się tu utrzymują na tym spadku, czy... A, tak, a z tamtej strony też? Chyba zależy od konstrukcji tego, jak ma...
To za bardzo chyba wysoko.
O, tak, czyli najlepiej tutaj ich na środku po prostu ustawiać. Ciach. I tak, przelatując jeszcze dalej, w ogóle pod mostem można kogoś ukryć.
To budynek.
Tutaj tak patrzę, tam by była całkiem spoko kryjówka, zobaczcie. Czy rycerz wejdzie?
A, tak średnio. Ale jak się położy, to wejdzie.
Jest.
Dobra, dalej mamy budyneczek, taki niski, chciałem powiedzieć niższy od tamtego czteropiętrowego, ale w sumie one na wysokość są bardzo, bardzo podobne. Zobaczcie, tak wygląda. Tutaj jakieś też silosy od góry albo kominy, ciężko powiedzieć, co to jest. Tutaj taki budynek, z tej strony widać jakąś gwiazdkę, prawdopodobnie to jest policja. Czy od twojej strony jest jakieś coś, informacja?
Nie, ale nie wiem, co to jest na przykład.
Ciężko powiedzieć. Może jakbyśmy mieli przy sobie mapę Kaboom City, byłoby łatwiej to określić, co to jest.
To byśmy wiedzieli.
No ale dobra, tutaj jeszcze tak patrzę z nadruków, jakieś latarnie, park, tutaj jakiś robot, czy... Nie wiem, co to będzie.
Bardziej głowa robota.
Okej, tutaj stoliczek. I tutaj jedno z najfajniejszych miejsc, naszym zdaniem, w całym mieście, czyli zobaczcie, taka oto pizzeria.
I pizzeria.
Tutaj mamy info, zobaczcie, z grafiką pizza, wejście, elegancko wszystko. Z tej strony mamy dwa takie widelce, bardzo mi się to podoba. W ogóle chciałbym zobaczyć coś takiego w prawdziwej restauracji, nie?
<laughs> Takie wystające.
Takie wielkie widelce. I świetnie. Myślę, że opowiedzieliśmy już tutaj chyba o wszystkim. Nie widzę, żeby coś tutaj nam umknęło. Generalnie zbudowanie tego Kaboom City zajęło nam jakieś 25-30 minut to już maksymalnie, tak.
30 minut?
A najwięcej zabawy na pewno mieliśmy tutaj z tą pizzerią i ze strażą pożarną. Bo tam były takie elementy, które najpierw wyginaliśmy w złą stronę, ale generalnie sobie z tym jak gdyby poradziliśmy, tak? I co? Myślę, że tak naprawdę to tyle. Jak zawsze bardzo serdecznie dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia w naszych przyszłych filmikach. Trzymajcie się!
Narka!